Dzień dobry, witają Państwa serdecznie i Kamil Drewczyński na kolejnym webinarium zorganizowanym przez firmę Libet.
Ewa Stangret. W związku z dużym zapotrzebowaniem na rynku na nowe techniki utwardzania nawierzchni, ale z zachowaniem właśnie wodoprzepuszczalności i co za tym idzie zmianie kosztów i szybszym tempie wykonywanej pracy, chcielibyśmy Państwu przedstawić produkt, który będziemy mieć w swojej ofercie.
Czyli to, o czym mówiliśmy na początku, uchylenie rąbka tajemnicy, co nowego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Drodzy Państwo, wszystkie informacje z tych wszystkich spotkań, które do tej pory się odbyły, a było ich ponad piętnaście, zebraliśmy i okazuje się, że potrzebujecie Państwo materiałów, które będzie można zabudować na powierzchni, gdzie będą mogły chodzić osoby oczywiście piesze, gdzie będą mogły jeździć rowery, tam gdzie będziemy mogli jeździć samochodem osobowym i często wie-, będzie mógł wjeżdżać pojazd ciężarowy. Potrzebujecie Państwo produktu, gdzie będzie dużo zieleni lub kruszywa, ale nie będzie w całej części zabudowany na przykład elementami betonowymi lub będzie można to w dowolnym miejscu, mm, zamontować. Tak naprawdę oczekiwania bardzo duże. Czy są produkty, które mogą sprostać tym oczekiwaniom? Szukaliśmy takiego materiału dość długo i dzisiaj chcielibyśmy właśnie Państwu pokazać cały unikatowy system nawierzchni wykonanych właśnie w systemie T E E. A cóż to takiego? No cóż, premiera.
Produkty są całkowicie ekologiczne. Nie jest to tylko warstwa z kraty, z tworzywa. Jest to system zabudowy, który spełnia wymagania nowoczesnej ekologii i może być zastosowany w różnych miejscach tak naprawdę.
Na razie brzmi bardzo ogólnie, ale chciałbym Państwu pokazać zdjęcie już z realizacji. To produkt, który został zabudowany między innymi na rondzie w Monachium. Tutaj temat dotyczył zabudowy ronda, ale nie można było zbyt głęboko, głęboko, przepraszam, korytować ze względu na korzenie, także instalacje. I cały system bazuje na jednym podstawowym elemencie. Jest to właśnie krata z tworzywa sztucznego o wymiarach czterdzieści na osiemdziesiąt. Jest to mm, znany już Państwu rozkład obciążenia powierzchniowego. Wszystkie ułożone obok płyty przenoszą ze sobą obciążenie, rozpraszają je. Co ważne, jest to produkt, który jest w stu procentach ekologiczny, jest wytwarzany właśnie z tych tworzyw sztucznych, butelek, plastików, które wrzucamy do żółtych kontenerów. One później są segregowane. Następnie z nich właśnie odbywa się produkcja krat, które Państwo tutaj widzicie. One są oczywiście też sprawdzone pod względem na przykład wpływu na środowisko, pH wody długo przebywającej i jest to produkt, który jest bardzo wytrzymały, bardzo mocny. Jeden element waży ponad osiem kilogramów.
Można go zabudowywać w różnych koncepcjach i w różnych miejscach.
Tak, możliwość zabudowy to jest na powierzchniach trawiastych, tak jak tutaj pokazujemy Państwu, z wykończeniem z kruszywa, które mamy w swojej ofercie, czyli wypełniamy te szczeliny kruszywem, czy nawet zabudowa z naszych elementów betonowych, kostek brukowych w różnej kolorystyce.
Czyli mamy powierzchnię biologicznie czynną, mamy powierzchnię wodoprzepuszczalną, mamy powierzchnię, którą możemy zabudować w dowolnym miejscu kostką, bo za chwilę Państwu pokażemy, jak odbywa się montaż. Powiem więcej, ten produkt też może stanowić podbudowę pod między innymi kostki czy płyty, tam gdzie będą wjeżdżały nawet pojazdy ciężkie, a jego bardzo dużą przewagą jest to, że jest to bardzo innowacyjny sposób, który pozwala nam na zwiększenie tej przestrzeni. Państwo widzicie teraz realizację na osiedlach, na obiektach wykonanych na przykład na terenie Niemiec czy Austrii. Dużo zieleni, bardzo szybki, prosty odpływ wody do gruntu. Co ważne, mniej musimy korytować, mniej musimy gruntu wyciągnąć i mniej nawieźć nowego kruszywa. Nie mówimy tylko właśnie o posesjach, gdzie będą wjeżdżały czasami tylko pojazdy osobowe, mówimy przede wszystkim o powierzchniach dość uniwersalnych, bo tak jak wspomnieliśmy, tak, osoby niepełnosprawne, panie na wysokim obcasie, małe dzieci, ale także powierzchnia, gdzie będą wjeżdżały samochody osobowe i ciężkie.
Tak, oczywiście i to, co Kamil mówi, to nie tylko zabudowa deweloperska, to nie tylko to, co pokazujemy, parkingi, ale to też nasze prywatne posesje, gdzie ten produkt również świetnie się spisuje.
Dokładnie, ale żeby Państwu przybliżyć, jak szybko można to zamontować i jakie dodatkowe zalety jeszcze ma nasz system, puścimy króciutki filmik, na którym pokażemy właśnie, jak odbywa się montaż. System ten pozwala też zaoszczędzić bardzo dużo funduszy, czasu i pracy, kiedy będziemy montowali drogi osiedlowe, tutaj na przykład widoczne, czyli robimy stabilną podbudowę, za chwilę o niej też dwa zdania, bo ona jest dużo mniejsza i cała powierzchnia po wyłożeniu, jak widać, w trybie natychmiastowym przepuszcza wodę w dół. Więc mówimy o materiałach, które będą szybko zabudowane. Nie musimy tutaj przy odpowiednim gruncie chłonnym stosować na przykład instalacji burzowej, bo całość będzie dostarczona wody od razu do gruntu. Można ją łączyć z innymi technologiami i, jak Państwo widzicie, po zabudowie mogą po nich jeździć nawet pojazdy ciężkie czterdziestotonowe, a wodoprzepuszczalność jest praktycznie bardzo duża, rzekłbym nawet w stu procentach. Także możemy wykonać nawierzchnie zielone, możemy utwardzić nawierzchnię, a w razie potrzeby, jeśli chcielibyśmy zmienić na przykład powierzchnię na bardziej zieloną, czyli oddychającą, możemy część kostek wyciągnąć i z powrotem zasypać ziemią i nasadzić trawę lub odwrotnie, przy zmianie koncepcji, przy zmianie kierunku czy zabudowie na przykład ścieżki rowerowej. Gdybyśmy część teraz tej zieleni chcieli zabudować tak, aby komfortowo jeździło się jeszcze po nich wózkiem, to możemy szybko stworzyć pas, zabudowując go kostką betonową.
Tak, i na pewno to jeżeli chodzi o samą koncepcję zagospodarowania, gdzie mamy możliwość wypełnienia tego trawą czy, czy kruszywem, to też ta przestrzeń robi się dużo ciekawsza.
Dokładnie. A wspomniałem o zaletach, przede wszystkim o korytowaniu, o tym, że system dzięki rozproszonemu obciążeniu kraty powoduje, że musimy, możemy mniej wykorytować. To wszystko nie są jakieś nasze gdybania, dywagacje, to wszystko oparte jest na obliczeniach i na zrealizowanych obiektach, więc nie musicie się Państwo obawiać, że proponujemy Państwu coś, co nie jest sprawdzone, co prawdopodobnie się sprawdzi, tylko mówimy o pewnych rozwiązaniach, które są już potwierdzone, jak wspomniałem, inwestycjami wykonanymi już parę lat wcześniej, na przykład na terenie Niemiec czy Austrii. Cała zaleta rozproszonego obciążenia bazuje na tym, że w przypadku standardowej kostki, czyli koło widocznie tutaj na standardowej kostce ułożone, rozprasza obciążenie na grunt pod kątem około czterdziestu pięciu stopni i tutaj przy korytowaniu nawet na podjeździe dla samochodów osobowych pod domem powinniśmy mieć grubość około trzydziestu, minimum czterdziestu centymetrów kruszywa, ewentualnie półsuchego betonu zagęszczonego, podsypka i kostka. Dlatego, że krata właśnie ma rozproszony system obciążenia, możemy korytować dużo mniej. Tu już głębokość przy samochodach osobowych, gdzie czasami będą wjeżdżały pojazdy cięższe, to niecałe dwadzieścia centymetrów, czyli mówimy o oszczędności co najmniej pięćdziesięciu, a czasami nawet stu procent, jeśli chodzi o głębokość podbudowy, jeśli mówimy o na przykład o stabilizacji, o wymianie gruntu. Tego tutaj praktycznie nie trzeba robić. To obciążenie się rozprasza. No i nie mówimy tylko o samej podbudowie, mówimy także o kruszywach, mówimy także o materiałach i o czasie pracy.
Tak, i oczywiście ta wytrzymałość też wcale nie jest przez to gorsza, tylko ta wytrzymałość jest bardzo dobra. Co daje tak naprawdę zastosowanie kraty? Na pewno tym najważniejszym elementem jest to, że to jest sto procent przepuszczalna powierzchnia, bez montażu instalacji odwadniających i to też właśnie tutaj w przypadku naszych wykonywanych prac też znacznie te, ta praca przyspiesza. Nawierzchnie dostosowane do ruchu, bez dużych sprzętów, ciężkich sprzętów, bez zagęszczania, bez rozkładu obciążenia i to jest też bardzo ważne. Zabezpieczenie ekosystemu, czyli woda, klimat, powietrze, to co, to co jest dla nas bardzo ważne.
Jednym z najważniejszych elementów przy projektowaniu jest oczywiście zmieszczenie się w budżecie, czyli zaproponowanie materiałów, które też oprócz wymagań, obciążeniu, wytrzymałości, gwarancji, e, będą mogły być zastosowane, bo po prostu nie, nie przekroczymy danej kwoty.
W przypadku systemu krat T E E mamy do czynienia z materiałem, który pozwoli nam zmniejszyć ilość podbudowy, rozproszy nam właśnie to obciążenie, ale dodatkowo zmniejszy czas pracy, czyli znaczna kwota, która przeznaczona jest właśnie na wykonawstwo, znacznie się zmniejszy, a co ważne, przy korytowaniu, szczególnie przy wymianie gruntu, ilość ciężkiego sprzętu, koparek, przywożenia, wywożenia kamienia, kruszywa czy betonu, bardzo znacznie obniżamy emisję szkodliwego C O dwa, nawet o osiemdziesiąt procent, bo tam właśnie najwięcej pracuje ciężkiego sprzętu, to wszystko jeszcze są w większości diesle i nawet jeśli są to najnowsze silniki, niestety one cały czas wydzielają dużą ilość tego C O dwa, więc tutaj warto wziąć to pod uwagę. No i niejednokrotnie stosowanie tego typu rozwiązań, o których Państwu mówimy, czyli cały system krat T E, powoduje, że też dodatkowo zwiększamy na przykład bilans wodny.
Tak, raz jeszcze właśnie warto podkreślić tutaj, że produkt jest bardzo przyjazny dla, dla środowiska i to, co Kamil wcześniej powiedział, o tych wszystkich dodatkowych elementach, bez których nie, nie możemy sobie poradzić, czy koparki, czy inne sprzęty, no są nieuniknione. No tutaj możemy znacznie ograniczyć to, to wszystko.
Dodatkowo grunt oddycha. Mówimy także o tym, że wody opadowe spływają szybko do gruntu i one też mogą bardzo szybko odparować, czyli mówimy o tym niskim zagęszczeniu podłoża, czyli zbytnio nie wpływamy negatywnie na grunt, który wcześniej już zastaliśmy na inwestycji. Mówimy o ochronie wód gruntowych, czyli bardzo szybkim odpływie wody i zasilaniu właśnie wody, której niestety, jak mówiliśmy na którymś spotkaniu, jest coraz mniej. Dodatkowo zabudowana murawa, czyli zasadzona trawa w tych przestrzeniach jest wzmocniona częścią kraty, więc poruszanie się po niej samochodów, które ruszają czy hamują, nie powodują w tak dużym stopniu niszczeniu murawy, co daje po prostu większe możliwości wegetacji roślin i co jest ważne, co jakiś czas nie musimy po prostu tego wymieniać. Ważne jest też to, że jest bardzo szybki dostęp wszystkich odżywek, składników odżywczych, które potrzebne są w glebie, także przy ukorzenieniu się roślinności. Możemy zastosować je w różnych miejscach.
Tak, są to ciągi piesze, jezdnie dla samochodów osobowych do trzech i pół tony, ścieżki rowerowe, ścieżki, alejki, prywatne miejsca parkingowe, także to zastosowanie kraty jest, jest obszerne.
Czyli i możliwość wypełnienia kruszywem i zasadzenia roślinnością, ale także wypełnienia kostką, co powoduje, że będzie nam się łatwiej i przyjemniej po niej poruszało. Mówimy także o nawierzchniach, tak jak wspomniałem, gdzie możemy wypełnić je kostką wykonać podbudowę dużo cieńszą, po prostu nie musimy tak głęboko korytować i będą mogły wjeżdżać na nią pojazdy osobowe, ale dzięki właśnie zastosowaniu kraty i tego rozproszonego obciążenia także pojazdy dużo cięższe, bo no, sporadycznie, ale przynajmniej raz w roku przyjedzie do nas w większości albo nowy mebel, albo opał typu drewno do kominka lub inne elementy, które zamówimy i niejednokrotnie są to już pojazdy cięższe, także mówimy o parkingach, mówimy o ewentualnych wjazdach straży pożarnej, ale także drogach serwisowych i drogach wiejskich, czyli tam, gdzie przy odpowiedniej podbudowie albo gruncie chłonnym możemy zabudować całą nawierzchnię i nie musimy wykonywać bardzo kosztownej instalacji burzówki, krótko mówiąc, tak?
Tak, i nie zapominajmy o tym, że tutaj w to, co powiedziałeś, że to obciążenie w przypadku tych ciężkich samochodów to, to są ruch ciężki tak naprawdę do czterdziestu ton. To są bardzo ciężkie pojazdy.
No, głównie to tak naprawdę śmieciarki, ewentualnie szambiarki.
Tak.
E, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, niejednokrotnie większość osób nie zdaje sobie sprawy albo omija temat, wstawiając tablicę na drodze osiedlowej z napisem osiedlówka tylko trzy i pół tony, samochody osobowe, oprócz pojazdów, które będą obsługiwać dane osiedle. No ale właśnie śmieciarka to bardzo często już pełny pojazd, który waży prawie czterdzieści kilogramów i tutaj, no tak jak widzieliśmy na filmie, na całej inwestycji możemy właśnie zabudować kostkę, mamy powierzchnię, która szybko przepuszcza wodę w dół i nie musimy wykonywać tak drogich wymian gruntu czy stabilizacji właśnie dzięki rozproszonemu obciążeniu.
Gdzie jeszcze możemy zastosować to rozwiązanie, te, te płyty, bo tych zastosowań jest tak naprawdę dużo. Cały czas pokazujemy systemy zabudowy, systemy deweloperskie, ale co jeszcze?
Niejednokrotnie są to nawierzchnie, gdzie będą właśnie na przykład biegały konie, zwierzęta, które jak wszystkim się wydaje mogą biegać po każdym gruncie, ale okazuje się, że jak zaczęliśmy się bliżej przyglądać temu tematowi, ten grunt też powinien być amortyzujący, nie powinien być tak twardy i tutaj wykonanie tej nawierzchni właśnie na całych inwestycjach, które Państwo tutaj widzicie, pod spodem został właśnie wykonany z naszych krat, wypełnionych ziemią, a następnie wysypany mieszanką piasku i, i różnego rodzaju kruszyw, które powodują, że stawy właśnie u tych zwierząt nie będą tak szybko eksploatowane i niejednokrotnie nie są to tylko zwierzęta typowo do wyścigów czy zarabiania pieniążków, ale mówimy o naszych sympatiach i miłościach, czyli życzymy im jak najlepiej, chcemy, żeby jak najdługiej, najdłużej żyły i żeby nie było później żadnych problemów właśnie w poruszaniu się. Niejednokrotnie także są to powierzchnię, nawierzchnię, gdzie musimy właśnie zastosować wymianę gruntu i tam stosujemy system kraty, a następnie na niej wysypujemy kruszywo i możemy zamontować kostki. Także bardzo unikatowe rozwiązanie, rozwiązanie, które też możemy stosować w miejscach takich jak parki narodowe.
Tak, właśnie to są te dodatkowe zalety tego produktu, bo to jest właśnie ochrona korzeni dla istniejących już nasadzeń i, i na pewno też dobre zaopatrzenie w wodę i wentylację obszaru korzenia, bo to też jest system, który bez problemu nam tą wodę podaje. Nieograniczony rozwój systemu korzeniowego, tutaj też to jest ważne, i zabudowa właśnie w parkach narodowych i w innych strefach chronionych.
Niejednokrotnie jest tak, że chcemy gdzieś podjechać, zaparkować, przejść się i zobaczyć, jak dany element wygląda, albo krajobraz, czy, czy przepięknej urody miejsce i mamy problem właśnie z zaparkowaniem. Niejednokrotnie przy przetargach, w których braliśmy udział, były obostrzenia, które powodowały, że mogliśmy mm, tylko marzyć o tym, żeby zabudować tą część stabilnie. Większość bazowała na wysypanym kruszywie, które tak naprawdę po okresie kilku lat i tak znikało w gruncie, albo trzeba było ponownie wykonać za chwilę utwardzenie, które też nie kosztuje tak mało, więc tutaj mówimy o solidnej zabudowie trwałej, wykonanej raz na, na długie lata, nie uszkadzającej nawierzchni. Cały system też ma duży wpływ na środowisko i dzisiaj będziemy o tym cały czas przypominać, dlatego sposób zabudowy, między innymi przez właśnie odpowiednią filtrację wody do gruntu, która przesiąka przez podbudowę, przez grunt i piasek, też powoduje oczyszczenie tej wody, która później jest kierowana do, do wód gruntowych, które często korzystamy podlewając nasze ogródki. Mówimy o nawierzchni, która jest drenażowa, mówimy o podłożach, które też nie będziemy musieli uszkadzać czy wymieniać. Mówimy o dużej zalecie, czyli obniżeniu kosztów korytowania i pracach. Tak naprawdę jest bardzo dużo plusów. Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy i zapraszamy na następne spotkania. Dziękujemy za pytania i zachęcamy do udziału. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.